Oto bardzo częsty błąd ludzi, którzy chcą stworzyć relację partnerską. I polega on na tym, że zamiast pokochać siebie, zadbać o to, żeby być zdrowym, szczęśliwym, mieć fajną sylwetkę, mieć dużo energii, robić to, co kochasz i w ogóle zrozumieć życie, zrozumieć siebie, to zamiast tego ludzie szukają partnerki, partnera po to, żeby być szczęśliwym. I to jest błąd, bo jeżeli nie jesteś szczęśliwy, szczęśliwa, jesteś w braku, czujesz się nieszczęśliwa, no to nikt nie będzie z tobą chciał być. I jak już stworzysz taki związek na tych podstawach, na tych fundamentach, no to stworzysz relację, która nie będzie szczęśliwa, będzie toksyczna. Więc w pierwszej kolejności pokochaj siebie, zadbaj o swoje zdrowie, o swoją energię, o swoją pasję, o swoje zdrowie i z tego miejsca naturalnie będziesz przyciągać innych ludzi i naturalnie ten związek stworzysz. I nie z braku, a z pełni. A jeżeli chcesz dowiedzieć się dokładnie, jak zadbać o siebie i jak możesz dojść do takiej wersji siebie, która naturalnie przyciąga relacje, to napisz komentarz relacja. Peace.